When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was serdecznie na dzisiejszym materiale. Dziś poruszam temat kolejnej giełdy kryptowalutowej, która wydaje mi się mega ciekawą opcją do tego, aby z niej korzystać. Dlaczego? O tym Wam oczywiście opowiem w tym dzisiejszym materiale, ponieważ giełda ta nie służy tylko i wyłącznie do sprzedaży czy zakupu kryptowalut, ale też oferuje naprawdę kilka bardzo, bardzo ekskluzywnych takich funkcjonalności, no, z których możecie korzystać jako po prostu uczestnicy tej giełdy, jako osoby na tej giełdzie zarejestrowane. O jakiej giełdzie mowa? Mowa tutaj o giełdzie ProBit, jak zresztą pewnie widzicie po tytule albo po miniaturce tego materiału. Zobaczymy jeszcze, jak ten film się będzie nazywał. Jest to giełda z top 4 tak naprawdę giełd koreańskich, od kilku lat działająca na rynku krypto, bez żadnych, z tego co przynajmniej mi wiadomo, problemów z jakimiś tam atakami, hakami, nie wiadomo czym jeszcze. Więc myślę, że giełda godna polecenia Wam akurat, żeby z niej korzystać. No i dziś opowiem Wam troszkę o samej giełdzie. Nie będę się rozpisywał tutaj na temat tego, jak założyć konto, jak się zarejestrować, zalogować, czy jak na tej giełdzie handlować, bo wygląda to bardzo podobnie do standardowych giełd kryptowalutowych, z których pewnie korzystacie na co dzień. Chcę raczej skupić się na kilku funkcjonalnościach, które posiada ta giełda dodatkowo i na ich tokenie, bo również jako giełda ProBit mają swój token giełdowy. Także przejdźmy od razu do platformy. Jak ktoś nie ma konta jeszcze na Probicie, oczywiście no to link gdzieś tam macie w opisie tego materiału albo w komentarzu przypiętym, giełda probit.com. Bardzo fajna rzecz dla ludzi, którzy gdzieś tam no nie korzystają biegle z angielskiego, co jest dla mnie troszkę dziwne oczywiście w świecie kryptowalut, bo sądzę, że każdy z Was powinien tym językiem się jakoś posługiwać, działając w tej branży. No ale przyjmijmy, że ja tego angielskiego nie znacie albo nie czujecie się zbyt pewni, no to opcję u góry macie zmianę języka, oczywiście na język polski i na tych wszystkich takich podstronach, gdzie oni mają jakieś swoje takie wiadomości dla użytkowników tej platformy, to jak zejdziecie na sam dół, to też macie do wyboru tutaj język korzystania z tej platformy. Także mega fajna opcja. Wchodząc na giełdę, mamy tutaj parę informacji, co się w tym momencie dzieje na giełdzie, jakie ekskluzywne sprzedaże tokenów mają, o tym też dzisiaj powiem, bo to jest mega fajna opcja. Nowe listingi na platformie. Giełda również zajmuje się IEO, czyli Initial Exchange Offering, czyli możecie tam jako twórcy projektu zgłosić się do Probita, powiedzieć, mamy taki fajny projekt, chcielibyśmy u Was przeprowadzić zbiórkę sprzedaż naszych tokenów po to, żebyśmy mieli pieniądze na funkcjonowanie. No i oczywiście możecie to właśnie na Probicie również zrobić. Jacyś tam partnerzy giełdy, kto o nich mówił, kto o nich pisał i tak dalej. Ja natomiast dzisiaj nie chciałbym się skupić, tak jak mówię, na wymianie. Oczywiście wymiana to jest giełda, no to jak klikniecie tutaj, przechodzicie na standardową giełdę kryptowalutową, czyli możecie tutaj normalnie kupować różne kryptowaluty, sprzedawać, po lewej macie różne pary walutowe, no ale o tym dzisiaj jakby nie chcę się skupiać. Ja chcę przelecieć po tych kilku tutaj podstronach, które tak naprawdę wyróżniają tą giełdę. Przede wszystkim jest coś takiego, co się nazywa Exclusive, ProBit Exclusive. Czym to jest?
Jeżeli ktoś z Was korzystał z giełdy Crypto.com, to znacie tam takie opcje, takie coś, co się nazywa Syndicate. Za pomocą tych syndicate'ów można różne kryptowaluty kupić o 50% taniej, po prostu ze zniżką, zdecydowaną zniżką, tak? Oczywiście jest pewien haczyk albo tak naprawdę coś, co musicie spełnić, żeby zakupić taki token po niższej cenie. Musicie mieć zastejkowane tokeny PROB, czyli te tokeny giełdy ProBit oczywiście, tak? W tym momencie, jeżeli macie zastejkowanych co najmniej 500 tokenów ProBit, możecie, znaczy maksymalnie możecie zakupić te tokeny obniżone o 50% za 250 dolarów. Jeżeli macie 3000 takich tokenów zastejkowanych, no to za 1250 dolarów i tak dalej, w zależności od tego, ile tych tokenów zamrożonych macie na tej platformie, to taką alokację, że tak powiem, w tej całej zniżce możecie wykorzystać. Oczywiście alokacja nie jest jakaś ogromna na tych ludzi, którzy z tego korzystają, więc trzeba się też spieszyć z tym. Natomiast możecie po prostu na coś takiego się załapać. Teraz akurat trwa exclusive na token OGN, czyli Origin Protocol, no ale wcześniej był chociażby Sandbox popularny, znaczy przepraszam bardzo, za 2 dni rozpoczyna się właśnie Sandbox, Axie Infinity, wcześniej jeszcze był gdzieś tutaj Bitcoin, ostatnio widzicie Bitcoina na przykład można było taniej kupić, także są ciekawe oferty i żeby te tokeny zastejkować, no to oczywiście musicie wejść po prostu w zakładkę Stake. Po polsku ta zakładka nazywa się Postaw, no takie jest tłumaczenie, nie zawsze te wszystkie kryptowalutowe terminy da się łatwo przetłumaczyć niestety. No i możecie sobie tutaj te tokeny zastejkować, dostawać dodatkowo 4% bonusu jakby w skali roku za stejkowanie tych tokenów. Oprócz tego jest tutaj taki bardzo fajny artykuł przygotowany przez Probita, 10 powodów, dlaczego powinieneś trzymać token PROB w swoim portfelu. Chociażby właśnie dlatego, że po pierwsze macie dostęp do tych ekskluzywów, po drugie przy pomocy tego tokena możecie sobie obniżać prowizję transakcyjną na giełdzie do wartości 0,03%, brać udział w ekskluzywach 4% ze stakingu w ciągu roku. Są też trading competition, nagrody dla traderów. Tak naprawdę jeżeli przejdziecie sobie na zakładkę konkurs handlowy, o tym też Wam chciałem dzisiaj powiedzieć tam na końcu, więc może o tym sobie później pójdziemy. No to też są po prostu nagrody dla traderów w różnych tutaj tokenach oczywiście, tak? Następnym powodem, dlaczego powinniście przytrzymywać ten swój token na portfelu, jest to, że możecie na tych IEO, czyli na tych sprzedażach tokenów, gdzie tam się projekty próbują listować na giełdzie, czy tak naprawdę zbierać pieniądze przez giełdę ProBit, macie też dodatkową możliwość dostawania bonusów przy zakupie. Czyli wchodzicie na jakiś projekt, niech mi się tutaj to tylko załaduje. No i jest jakiś projekt, którego sprzedaż kończy się za 4 dni, tak? Klikamy sobie tutaj.
Jeżeli posiadacie tokeny ProBit, to w zależności od projektu, jak tam projekt, że tak powiem, jest z giełdą ProBit dogadany, możecie dostać dodatkowe, na przykład akurat w tym przypadku 7% bonusu, tak? Jeżeli będziecie też kupowali przez ten token ProBit, no to dostajecie po prostu taki dodatkowy bonus tokenów za to, że te tokeny swoje posiadacie, więc też bardzo fajna oczywiście opcja. Kolejna sprawa, no to możecie oczywiście tą giełdę polecać i zarabiać od 10 do 30% za to, że ktoś tam handluje na tej giełdzie. Jeszcze dodatkowe tutaj zawody ProBit Cup. No i jeżeli też przejdziecie na level 2, czyli tych tokenów zastejkujecie trochę więcej, to też macie dodatkowe bonusy. Najbardziej podoba mi się VIP 3, ponieważ dostajecie po prostu za darmo na 6 miesięcy subskrypcję do Netflixa. Jak ktoś z Was Netflixa nie ma, ja akurat jestem taką osobą, która nie ma Netflixa, bo raczej nie oglądam zbyt wielu seriali i filmów. Kryptowaluty pochłaniają teraz każdy wolny czas. No ale jeżeli właśnie zastejkujecie na tym poziomie trzecim te swoje tokeny, to możecie taką subskrypcję tutaj na 6 miesięcy uzyskać. A jak widać na poziomie trzecim jest to 8000 tokenów, czyli na ten moment około 4000, troszkę powyżej 4000 dolarów. Ja przyznam się szczerze, że nie wiedziałem wcześniej o tych tokenach ProBit. Jak widać po wykresie, no to odkąd ten token, że tak powiem, został wypuszczony, no to praktycznie cały czas tutaj ma trend wzrostowy i sobie cały czas rośnie. Ja mam tutaj na tej giełdzie 1500 dolarów i mam zamiar za 500 tych dolarów, nie, mam zamiar kupić 500 tokenów, tak? Bo to było 500 tokenów, 500 tokenów, ok. To chcemy sobie kupić 500 tokenów, będzie to nas kosztować mnie 293 dolary. Po limicie oczywiście, czy mi się to zrealizuje po limicie, nie zrealizuje mi się to po limicie, no ale dobra, kliknijmy tutaj kup. O, aha, okej, już się zrobiło, mam 499, kurde, muszę dokupię jeszcze dwa tokeny, kup. Dobra, mam 501 tokenów, no i w tym momencie powinienem móc się zapisać na to, na ten exclusive. Odświeżmy sobie tą stronę, zobaczmy, pokazało mi się tutaj 501 tokenów, natomiast teraz, tak jak powiedziałem, muszę te tokeny zastejkować. Więc oczywiście, żeby to zrobić, przechodzimy do zakładki Stake. No tutaj mamy duży napis Prob Stake Mining, więc chyba każdy się orientuje, co trzeba zrobić. Trzeba w to kliknąć. No i możemy postawić, czyli zastejkować te tokeny PROB. Ja decyduję się właśnie na zastejkowanie 500 sztuk na okres 180 dni. Oczywiście zgadzam się tutaj ze wszystkim, co jest w tym momencie napisane. Klikam postaw. No i na 180 dni zamroziłem sobie te coiny ProBit. Jestem w tym momencie na levelu oczywiście pierwszym. Żeby przejść do levelu drugiego, no to musiałbym jeszcze 2,5 tysiąca tych tokenów ProBit zastejkować. Odświeżmy tutaj sobie stronę jeszcze raz w tym momencie. Dostępne saldo. Pozostała ilość subskrypcji 447, które można tutaj wykorzystać. No tylko oczywiście trzeba mieć dodatkowe tokeny PROB, żeby jakby się na to załapać. Nie mogę akurat teraz się załapać, bo minimalna wartość no to jest 17,8 tych tokenów ProBit, także dokupmy sobie jeszcze 20 tych tokenów powiedzmy tutaj.
20 tokenów, kup. Zrealizuje nam się to, czy nie zrealizuje oferta tutaj. No dobra, to zmienimy sobie cenę na to. Nie chcemy 200, chcemy 20 tokenów, tak na próbę sobie kupić, żeby zobaczyć, jak to fajnie działa. 21, ok, cofamy się tutaj, odświeżmy sobie tą stronę. Tak, więc postawmy 20 tokenów PROB. No i za taką wartość mogę się tutaj zapisać po prostu do tego, żeby dostać te tokeny 50% taniej. Subskrypcja nie może być ponownie rozważona, raz umieszczona. Ok, subskrybuj, zasubskrybowałeś. I teraz po 24 godzinach będą wyniki ogłoszone, jeżeli chodzi o to, czy mogę te tokeny kupić, ile tych tokenów mogę kupić i tak dalej, i tak dalej. Więc muszę się po prostu wstrzymać. Ale ten exclusive mega fajna, mega fajna rzecz. Oczywiście jest tu całe IEO, które powiedziałem, za pomocą tokenów PROB możecie dodatkowo kupować sobie te projekty z bonusem. Jest tutaj ten konkurs handlowy, o którym Wam powiedziałem, dla traderów. Również tu możecie fajne nagrody sobie wygrywać. Więc tak jak widzicie, no giełda ma kilka takich mega ciekawych funkcjonalności, które albo rzadko można spotkać, albo w ogóle nigdy nie można spotkać. Dodatkowo jest coś takiego właśnie, co Wam wspomniałem, jak ProBit Cup. No i tutaj za zapraszanie znajomych i za to, że Wy kupujecie tokeny PROB i oni kupują tokeny PROB, też dostajecie pewne punkty. Później za samo stakeowanie tych tokenów PROB też dostajecie kolejne punkty. No i osoby, które zdobędą gdzieś tam najwięcej punktów, to będą im przydzielone takie nagrody od jakichś 100 dolarów do nawet prawie 1000 dolarów, 930 tutaj dolców można zgarnąć. Także też mega ciekawa opcja. Jeżeli chodzi o te ekskluzywy i jaki jest ich taki zwrot, że tak powiem, na przestrzeni czasu, to średnio jest to około 21 razy do góry, kiedy można było ten token dany kupić na giełdzie ProBit jako ekskluzyw, czyli za tę połowę ceny i jaka jest aktualna jego cena, powiedzmy, w momencie robienia tej grafiki. Z tego jest wyliczona średnia, ile te tokeny zwróciły się, że tak powiem. No i średnia jest na razie 21 razy do przodu, także myślę, że kiedy ktoś z tego korzystał pół roku temu, czy tam 3 miesiące temu, no to nikt tutaj stratny nie był. Ale oczywiście różnie z kryptowalutami może być. Oczywiście może się zacząć bessa zaraz, albo już jesteśmy w bessie, kiedy wy oglądacie ten materiał. No i te wyniki oczywiście mogą spaść. Jeżeli chcecie więcej o tych ekskluzywach się dowiedzieć, wejdźcie sobie na kanał od ProBit. Tutaj mają opisane właśnie krok po kroku, jak to wszystko przejść. Każdą w ogóle funkcjonalność, jak wejdziecie sobie na ich kanał YouTube ProBit Exchange, czy jak zdeponować środki, jak wypłacić środki, <clears throat> co tu jeszcze, ekskluzywy. Macie ten staking na przykład, jakie benefity ogólnie posiada ten token PROB, to wszystko o każdej pojedynczej funkcjonalności możecie dowiedzieć się z ich platformy. W tej sekcji z wiadomościami, którą mam tutaj otwartą, macie też opis różnych projektów IEO, kiedy one się zaczynają, jaka cena będzie tych tokenów, jaki bonus macie, jeżeli będziecie kupowali to za pomocą tokenu PROD, gdzieś tam jakieś KYC, czy trzeba, czy nie trzeba. Wszystko jest tutaj opisane, zespół też jest opisany, możecie przejść na stronę takiego projektu i wszystko sobie to fajnie tutaj poczytać. Ogólnie od czasu do czasu na moim gdzieś tam Twitterze, na YouTubie, na tych porankach live'owych będę wspominał właśnie o giełdzie ProBit, szczególnie o tych ekskluzywach, bo myślę, że to jest oferta, która No, interesuje pewnie większość z Was, bo można za fajną kasę, za fajną promocję dostać jakieś dodatkowe tokeny w gratisie. Te tokeny oczywiście możecie później sobie wziąć, sprzedać i jakoś na tym zarobić. Także myślę, że opcja jest naprawdę ciekawa. Dobra, w tym materiale to już by było na tyle pod kątem giełdy ProBit i tych funkcjonalności, które Wam chciałem dzisiaj przedstawić. Tak jak mówię, co jakiś czas będzie się jakiś update na temat tej platformy pojawiał u mnie na YouTubie, więc jeżeli chcecie być na bieżąco, to oczywiście subskrybujcie ten materiał, zostawcie łapkę w górę, no i widzimy się w następnych materiałach na kanale. Cześć!